Zanim zamkniesz oczy tej nocy, zanim otuli cię cisza snu, musisz wiedzieć, że to nie jest zwykły wieczór. Twój anioł stoi teraz przy tobie, niosąc prawdę, której długo szukałaś. Prawda o twoim cudzie, który już jest zapisany w niebie, czeka, aż twoje serce go przyjmie. To nie przypadek, że słyszysz te słowa, to wołanie, które ma moc przemienić twoje życie. Proszę cię, zostań ze mną do końca tej wiadomości, bo w każdym słowie ukryte jest światło, które musisz usłyszeć, aby zrozumieć całość. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka twojej duszy, zostaw znak wdzięczności, polub i zasubskrybuj, by jeszcze więcej anielskich prawd mogło do ciebie dotrzeć. Twoje serce zna to pragnienie, które nosisz od dawna, wołanie o cud, o zmianę, o nową drogę. Słyszę to wołanie głośniej niż kiedykolwiek wcześniej, a dziś przynoszę ci wieść, że noc, którą dziś przeżywasz, jest inna niż wszystkie. W niej ukryty jest klucz, którego szukałaś, a który pozwoli ci otworzyć bramę do obfitości. Twój anioł wie, jak bardzo pragniesz, by twoje życie się odmieniło, byś zobaczyła dowody, że nie jesteś sama w swoich modlitwach. Zanim zaśniesz, posłuchaj uważnie, bo tej nocy anielskie światło dotyka twojej duszy i pokazuje ci miejsce, gdzie czeka twój cud. To, co wydawało ci się niemożliwe, już teraz zaczyna przybierać kształt w niewidzialnym wymiarze. Twoje serce czuje, że coś się zbliża, a ja mówię ci, nie ignoruj tych znaków. Kiedy coś w tobie mówi, to jest ten moment, słuchaj, bo to ja szepczę ci prawdę. Twoje marzenie zostało wysłuchane, choć może jeszcze nie widzisz dowodów. Cud jest w drodze, a twoje zadanie to zaufać, nawet jeśli ciemność nocy wydaje się gęsta. Przestań pytać, kiedy. I zacznij mówić, dziękuję, bo wiem, że to już jest. Twój anioł czuwa nad każdym twoim krokiem, prowadząc cię po ścieżkach, które dla innych mogą wydawać się niewidoczne. Nie musisz rozumieć wszystkiego od razu, czasem odpowiedzi przychodzą w ciszy, w szeptach, które usłyszysz tuż przed snem. Cierpliwość jest twoją bramą do obfitości. Nie zniechęcaj się, jeśli droga wydaje się długa, bo każdy krok, który robisz z sercem pełnym wiary, przyciąga do ciebie to, co dla ciebie przeznaczone. Czuję, że nosisz w sobie obawy, że może się nie udać, że coś stanie na przeszkodzie. Ale dziś mówię ci, nie pozwól, aby strach zagasił światło, które już świeci na twojej drodze. Strach to cień, który znika, gdy spojrzysz w stronę światła. Nie bój się, bo jesteś bliżej swojego cudu niż myślisz. Twój anioł prosi, byś nie odrzucała natchnień, które przychodzą do ciebie nagle, niespodziewanie. One są odpowiedzią na twoje modlitwy. Czasami przychodzą w postaci myśli, innym razem jako spotkania, słowa, sny. Nie mów, że to przypadek, nic w twoim życiu nie dzieje się bez przyczyny. Czujesz, że pewne drzwi się zamknęły?
Nie płacz nad nimi, bo ja, Twój anioł, mówię ci, tam, gdzie jedna ścieżka się kończy, zaczyna się nowa, pełna światła i obfitości. Nie patrz na to, co straciłaś, lecz na to, co nadchodzi. Cud potrzebuje przestrzeni, aby się objawić, a czasem ta przestrzeń powstaje właśnie wtedy, gdy coś odchodzi. Przebaczenie jest kluczem, który otwiera zablokowane drogi. Wiem, że trudno jest przebaczyć, gdy ból jest świeży, ale pamiętaj, przebaczenie nie oznacza zapomnienia, lecz uwolnienie serca, aby mogło przyjąć nowe błogosławieństwa. Twój anioł prosi, abyś wypuściła z rąk ciężar, który już nie należy do ciebie. Twoje ręce są stworzone, by przyjmować dary, a nie by kurczowo trzymać się tego, co już nie służy twojemu wzrostowi. Dziś, przed snem, połóż na sercu dłonie i powiedz: jestem gotowa przyjąć cud, który został dla mnie przygotowany. To wyznanie otwiera przestrzeń, w której mogę działać dla ciebie. Pamiętaj, że nawet jeśli nie widzisz jeszcze efektów, twój cud już jest zapisany. W świecie niewidzialnym wszystko już się dzieje. Twoje modlitwy nie zostały zignorowane, przeciwnie, ich echo rozbrzmiewa w niebie, a ja, twój anioł, zbieram je jak najcenniejsze perły. Zaufaj procesowi, nawet jeśli nie rozumiesz jego sensu. Twój anioł widzi to, czego ty jeszcze nie widzisz. Widzę, jak drobne kroki, które robisz każdego dnia, układają się w mozaikę cudu. Nie lekceważ małych postępów, to one budują twoją przyszłość. Wiem, że jesteś zmęczona czekaniem, ale powiem ci, czekanie nie jest pustką, lecz przestrzenią, w której dojrzewa twoje serce. Każdy dzień, w którym trwasz w wierze, jest jak promień światła, który zbliża cię do spełnienia. Nie rezygnuj teraz, bo jesteś tak blisko. Przypomnę ci, że twoje życie ma znaczenie. Każda łza, którą wylałaś, każdy uśmiech, który rozjaśnił dzień, wszystko to ma sens. Twój anioł widzi twoje zmagania i twoje modlitwy, nic nie zostało zapomniane. Każda prośba została usłyszana. Niech twoje serce dziś wieczorem otworzy się na to, co nadchodzi. Nie musisz wiedzieć jak, ani kiedy, twoje zadanie to przyjąć z ufnością. Twoje życie jest drogą, na której idziesz razem ze mną, nawet jeśli czasem czujesz się samotna. Nie jesteś sama. Zanim zaśniesz, pozwól sobie na chwilę wdzięczności, to ona przyciąga do ciebie to, co najlepsze. Niech twoje serce będzie miejscem, gdzie rodzą się cuda. W ciszy tej nocy usłyszysz mój szept. Nie poddawaj się, bo cud jest bliżej niż myślisz. Zamknij oczy z nadzieją, nie z ciężarem smutku. Twój anioł pracuje teraz dla ciebie, nawet jeśli tego nie widzisz. Zaufaj, bo światło, które dla ciebie niosę, rozświetli mrok i przyniesie odpowiedzi, na które czekasz. Cud już jest w drodze, a ja jestem tutaj, by ci o tym przypomnieć. Niech te słowa staną się dla ciebie kotwicą w chwilach zwątpienia.
Nie zapominaj, jesteś ukochana, jesteś widziana, jesteś prowadzona. Każda noc przynosi nowe światło, a każda modlitwa przybliża cię do błogosławieństwa, które czeka za progiem. I nawet jeśli dziś nie wiesz, jak ono się objawi, bądź pewna, wkrótce ujrzysz znak, który potwierdzi, że twoje serce było gotowe. Twoje serce zostało wybrane, aby nosić światło, które ma rozświetlić mrok nie tylko twój, ale i innych. Nie bagatelizuj znaczenia swojej obecności na tej ziemi, bo w większym planie każde twoje doświadczenie ma sens. Gdy przychodzi trudność, pamiętaj, ona nie jest karą, lecz drogą ku wzrostowi, ku sile, którą masz odkryć w sobie. Twoje ręce, które teraz wydają się puste, wkrótce będą pełne darów, których nie jesteś w stanie sobie teraz wyobrazić. Czasami to, co najcenniejsze, przychodzi wtedy, gdy już nie masz siły prosić. Właśnie wtedy niebo otwiera się najbardziej, bo twoje serce staje się czyste i gotowe, by przyjąć to, co zostało przygotowane. Nie pozwól, aby głos zwątpienia zagłuszył szept prawdy. Zaufaj, że nawet jeśli teraz czujesz się słaba, w twojej słabości objawi się siła. Każdy upadek to szansa, by wstać jeszcze bardziej świadoma swojej mocy. Twój anioł jest obok, podnosząc cię z każdej ciemności, byś mogła powstać jeszcze piękniejsza. Nie porównuj swojego życia z życiem innych, ich droga nie jest twoją drogą. Twój czas nadejdzie wtedy, gdy będzie najbardziej właściwy, a nie wtedy, gdy tego oczekujesz. Ufaj, że aniołowie działają nawet wtedy, gdy milkniesz w ciszy nocy. Twoje nie wiem jest przestrzenią, w której Bóg może działać. Gdy serce boli, a oczy pełne są łez, pozwól sobie na chwilę ciszy. W tej ciszy jestem z tobą, mówiąc, twoje łzy są zrozumiane, a twój ból nie jest bez celu. Każde doświadczenie niesie naukę, nawet jeśli teraz wydaje ci się ciężarem. Nie odrzucaj trudnych chwil, to właśnie one kształtują twoją siłę. Twoje życie to nie przypadek, lecz precyzyjnie utkany plan, w którym każdy detal ma znaczenie. Nawet to, co wydaje ci się stratą, może być przygotowaniem do obfitości. Błogosławieństwo często przychodzi przebrane za wyzwanie, nie zniechęcaj się, gdy droga staje się trudna. Niech twoje serce przypomni sobie dziś, że jesteś częścią czegoś większego. Twoja historia nie jest tylko o tobie, przez ciebie przepływa światło, które ma dotknąć innych. Każda chwila cierpliwości, każdy akt miłości, każdy uśmiech ma znaczenie w planie, który przekracza twoje zrozumienie. Nie uciekaj od swoich marzeń tylko dlatego, że droga wydaje się długa. Twój anioł prosi, byś odważyła się marzyć jeszcze raz, jeszcze głębiej, jeszcze piękniej. To, co nosisz w sercu, nie zostało ci dane przypadkiem. Te pragnienia są ziarnami, które mają zakwitnąć w odpowiednim czasie. Czasem najciemniejsza noc poprzedza najjaśniejszy świt. Jeśli dziś czujesz, że wszystko się wali, przypomnij sobie, że każdy koniec jest początkiem.
Aniołowie widzą twoje łzy i zbierają je jak perły, które zostaną przetworzone w błogosławieństwa, jakich nawet nie oczekujesz. Kiedy przyjdzie dzień, że twoje serce poczuje ciepło, które trudno opisać, wiedz, że to znak. Nie bój się przyjmować dobra, które do ciebie przychodzi. Czasami blokujesz swoje błogosławieństwa, myśląc, że nie jesteś ich warta. Twój anioł mówi, jesteś godna miłości, pokoju i obfitości. Niech te słowa staną się dla ciebie mostem między tym, co jest, a tym, co ma nadejść. Każde zmartwienie, które nosisz, jest chwilowe, nie pozwól mu stać się twoją tożsamością. W twoim wnętrzu jest siła, o której istnieniu nie miałaś pojęcia. Ona czeka, by się przebudzić. Twoje serce wie więcej, niż myślisz. Intuicja, którą odczuwasz, jest głosem aniołów, którzy podpowiadają ci, gdzie iść, a czego unikać. Nie ignoruj tych cichych podszeptów, bo to one prowadzą cię przez labirynt życia ku światłu. Gdy czujesz się zagubiona, poproś, aniele mój, prowadź mnie. To wystarczy, by twoja ścieżka została rozświetlona. Nie musisz znać całego planu, wystarczy, że zrobisz jeden krok w zaufaniu, a reszta zostanie ci ukazana w odpowiednim momencie. Twoje życie ma głębszy sens niż myślisz. Każda twoja modlitwa, nawet ta wypowiedziana szeptem, została usłyszana. Aniołowie nie zapominają żadnej prośby, każda z nich jest jak ziarno, które kiełkuje w czasie, który jest dla ciebie najlepszy. Nie trać wiary, gdy odpowiedzi się opóźniają. Czas oczekiwania to czas formowania. W tym czasie twoje serce staje się silniejsze, a dusza dojrzewa. Każda chwila cierpliwości jest jak kropla, która drąży skałę. Twój anioł przypomina: wytrwaj, bo obfitość jest bliżej niż myślisz. Twoja wartość nie zależy od opinii innych. Nie pozwól, by cudze słowa podcinały twoje skrzydła. Twój anioł zna prawdę o tobie i widzi w tobie piękno, którego ty czasem nie dostrzegasz. Spójrz na siebie oczami miłości, a zobaczysz to, co widzą aniołowie. Nie musisz być doskonała, by być kochana. Twoje niedoskonałości są częścią planu, one uczą cię pokory, współczucia, zrozumienia. Przyjmij siebie taką, jaka jesteś i pozwól, by światło twojej duszy świeciło, nawet jeśli nie jesteś idealna w oczach innych. Twoja przeszłość nie definiuje twojej przyszłości. Każdego dnia dostajesz szansę, by zacząć od nowa. Twój anioł przypomina, nie jesteś tym, co zrobiłaś, ale tym, kim stajesz się teraz. Przeszłość jest nauczycielką, a nie wyrokiem. Jeśli czujesz, że coś w twoim życiu się kończy, nie opieraj się temu.
Każde zakończenie otwiera przestrzeń na coś nowego. Nie bój się pustki, ona jest jak cisza przed muzyką, jak ciemność przed wschodem słońca. Twój anioł mówi, przygotuj się, bo nadchodzi nowy rozdział. Pamiętaj, że jesteś częścią boskiego planu. Nie jesteś tutaj przez przypadek, twoje życie ma cel, nawet jeśli go teraz nie widzisz. Każdy dzień jest krokiem w stronę spełnienia. Twój anioł prosi, byś ufała, że wszystko dzieje się dla twojego najwyższego dobra. Twoje serce może dziś nie rozumieć, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, ale w przyszłości spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że każda łza była potrzebna, by oczyścić drogę do twojego cudu. Nie poddawaj się, bo twoja historia jeszcze się nie skończyła. Twoje słowa mają moc, używaj ich mądrze. Każde dziękuję otwiera drzwi, które wydają się zamknięte, a każde nie dam rady może je zatrzasnąć. Mów słowa życia, a zobaczysz, jak rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Twój anioł szepcze, niech twoje słowa będą modlitwą. Czujesz czasem, że jesteś zbyt mała, by coś zmienić? To iluzja. Jedna iskra potrafi rozpalić wielki ogień. Twoje serce jest tą iskrą, a każdy twój uśmiech, dobre słowo, gest miłości ma moc, której nie jesteś w stanie teraz pojąć. Niech twój anioł przypomni ci, że jesteś potrzebna światu. Kiedy myślisz, że jesteś niewidzialna, pamiętaj, niebo patrzy na ciebie z zachwytem. Każdy twój krok, każda twoja decyzja, każde tak dla życia jest widziane i nagradzane w sposób, który wkrótce cię zaskoczy. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś i nigdy nie będziesz. Jeśli te słowa dotykają twojego serca, zostaw znak polub tę wiadomość, zasubskrybuj, podziel się nią, aby więcej kobiet mogło usłyszeć prawdę, która przynosi nadzieję. Twoje działanie ma znaczenie, rozświetlasz ścieżki innym, nawet jeśli o tym nie wiesz. Twoje modlitwy są jak echo w górach, może wydają ci się ciche, ale ich dźwięk niesie się daleko, odbijając się od nieba. Każda twoja prośba jest jak list, który dociera do serca Boga. Niech twoje serce dziś wie, że jesteś słyszana. Niech twoje serce będzie otwarte, bo to w nim rodzą się cuda. Twoje pragnienia są mapą, a aniołowie są twoimi przewodnikami. Nie trać odwagi, nawet gdy droga staje się kręta, każdy zakręt ma swój sens i prowadzi cię do celu. Nie zapomnij, że twoje życie to dar, a każdy dzień jest nową szansą, by zrobić krok bliżej do swojego cudu. Twój anioł przypomina, nie musisz być idealna, by być wystarczająca. Jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. Jesteś kochana. Twoje serce jest światłem, które świeci jaśniej, niż myślisz. Każde twoje doświadczenie, nawet to, które boli, prowadzi cię bliżej do celu. Jesteś silniejsza, niż sobie wyobrażasz, a twoja droga jest błogosławiona. Aniołowie patrzą na ciebie z miłością i dumą, bo widzą, jak mimo trudności trwasz, kochasz, wstajesz i idziesz dalej.
Twoje życie to świadectwo nadziei i odwagi. Teraz zamknij oczy i weź głęboki oddech. Powierz swoje serce Bogu, z pełną ufnością, że On zna każdy Twój lęk, każdą łzę i każdą radość. Powtarzaj za mną tę modlitwę, oddając całą swoją duszę w Jego ręce. Boże, mój Ojcze, przychodzę do Ciebie z całym moim sercem. Oddaję Ci moje lęki, moje bóle, moje zmartwienia, wszystko, co przytłacza moją duszę. Ty znasz moje słabości i moje siły, moje pragnienia i moje lęki. Dziś składam przed Tobą moje życie i mówię, bądź wola Twoja, a nie moja. Przyjmuję każdy dzień jako dar, każde wyzwanie jako lekcję, każde błogosławieństwo jako dowód Twojej nieskończonej miłości. Dziękuję Ci za każdy oddech, za każdy promień słońca, za każdą chwilę, którą mogę przeżyć w Twojej obecności. Proszę Cię, Panie, prowadź mnie, umacniaj moją wiarę, napełniaj moje serce pokojem i daj mi siłę, by kochać, ufać i wybaczać. Dziękuję Ci, że jesteś przy mnie, nawet wtedy, gdy tego nie widzę. Dziękuję za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałam i za te, które jeszcze na mnie czekają. Wierzę, że każda moja łza jest Ci znana, a każdy mój krok ma sens w Twoim doskonałym planie. Oddaję Ci wszystko, mój Boże, bo wiem, że w Twoich rękach jestem bezpieczna. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, potwierdź jej odbiór, pisząc w komentarzu: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. To będzie nasze wspólne wyznanie wiary i nadziei. Z całego serca dziękuję Ci, że byłaś ze mną do końca tej wiadomości. Jeśli czujesz, że to, co usłyszałaś, ma moc błogosławieństwa, proszę, dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj i aktywuj dzwoneczek, abyśmy razem mogli szerzyć światło i nadzieję do jeszcze większej liczby serc. Twoje zaangażowanie ma znaczenie, dziękuję, że jesteś częścią tej drogi.